Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, umiłowani w Chrystusie Panu. Kochani, jestem teraz na adoracji. Yy. I dzisiaj mam do Wam do przekazania nie moje słowa, ale już drugi raz ją czytam. Kochani, Hewel, Krzysztof Pałys Op. Kochani, z całego serca, z całego serca Wam serdecznie polecam. Yy, pięknie napisana, wielka mądrość, przykłady ojców Kościoła, yy, miło się czyta, czuć taką pokorę, wielką pokorę, yy, miłość do człowieka w tej książce naprawdę, z troski o człowieka, o jego, o jego zbawienie. Yy, mówię Wam, kupcie sobie tę książkę. Hewel, ojciec Pałys Op. Każdemu polecam, kochani. Polecam z całego serca. I cóż ja mogę jeszcze Wam powiedzieć? Przychodźcie jak najczęściej na adorację. Przychodźcie jak najczęściej na adorację, kochani. Przychodźcie jak najczęściej na adorację. Nic więcej Wam już nie powiem. Tylko to, przychodźcie jak najczęściej na adorację. I książkę Hewel. Petarda, petarda. Jest moc, kochani. Naprawdę. Także trzymajcie się cieplutko. Pamiętam o Was w modlitwie. Ściskam mocno i wracam do naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Także, kochani, no. Amen.